Pax Christi. Poniedziałek szóstego tygodnia wielkanocnego, moi drodzy, musimy się zmierzyć z bardzo trudnym słowem, które kieruje do nas Chrystus w Ewangelii. Nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Chrystus stawia sprawę jasno. Chrystus ostrzega, żebyśmy nie spodziewali się poklasku ze strony świata. Chrystus raczej zachęca nas, abyśmy byli przygotowani na prześladowania, abyśmy byli przygotowani na wykluczenie, wyśmianie, oszczerstwa, abyśmy byli przygotowani na wszelkiego rodzaju ataki. Wszyscy apostołowie poza świętym Janem przekonali się na własnej skórze o prawdziwości tych słów. A po nich przez wieki tak wielu męczenników, naszych braci, naszych sióstr, którzy oddali swoje życie za prawdę, za wolność, za Ewangelię. I dzisiaj jest wielu takich, którzy każdego dnia są przygotowani na męczeństwo. I dzisiaj na krańcach świata są tacy, którzy muszą się liczyć z tym, że przyjdzie ktoś i ich zabije, myśląc, że oddaje cześć Bogu, prawdzie, dobru. A my, którzy nie musimy się opierać aż do przelewu krwi, też musimy być przygotowani na ataki. Też musimy być przygotowani na to, jak ataki przyjmować i jak je odpierać. I tu z pomocą przychodzi nam zawsze Duch Święty. Duch Święty przychodzi do nas ze swoimi darami. Z darem mądrości, rozumu, męstwa, rady, z darem pobożności, bojaźni pańskiej.
Duch Święty w ten sposób uzdalnia nas do tego, abyśmy znali prawdę i służyli prawdzie. Istnieje wielu świeckich przewodników, nauczycieli, mistrzów tego, jak postępować w momencie, kiedy jesteśmy atakowani. Począwszy od Schopenhauera, a skończywszy na wielu współczesnych autorach. Oni wszyscy podkreślają, że najważniejszą rolę odgrywa prawda. Oni wszyscy podkreślają, że gdy musimy stanąć w obronie, kiedy musimy prowadzić jakiś spór, kiedy musimy sami się bronić, zawsze trzeba wracać do prawdy. Zawsze trzeba kurczowo trzymać się faktów. W ten sposób nie damy się zmanipulować, zniewolić, zwieść. Naszą drogą, prawdą i życiem jest Chrystus. Naszą prawdą jest Jego miłość, która zaprasza nas, abyśmy całym sercem oddawali cześć Bogu i abyśmy kochali bliźniego, każdego człowieka, nawet tego, który nas prześladuje, prowokuje, który niszczy nasze wartości, który nasze wartości depcze. Tych wszystkich mamy kochać, tak jak Chrystus umiłował ich aż po krzyż. Szczęść Boże.